Halo, halo, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, moi drodzy, w kolejnym odcinku z gry LEGO Batman. Jak zawsze na samym starcie przypominam o łapkach w górę, o komentarzach, o subskrypcjach z tej strony <laughs> oczywiście Czechu. Ej, ja już zapominam, jaką miałem taką fajną regułkę, no nic. Link do mojego drugiego kanału jest w opisie, tak samo jak do Instagramka możecie wpaść, a my kontynuujemy przygodę i łapiemy teraz naszego pingwina. Polski pingwin. Oswald... A, poprzednio jak czytałem to ten Batman w poprzednim odcinku, jeżeli oglądaliście, to jakby on próbował znaleźć lekarstwo na głuchotę. Na głuchotę, na to, że ogłuch. No niestety nie znałem tych dwóch słówek, a były one dość ważne, więc no. Więc teraz poprawiam. No, Oswald Chesterfield Cobblepot, aka Pingwin. To jest szef, który... O kurde. Who is seldom seen without one of his trick umbrellas. Nie wiem, co znaczy znowu seldom. Without z jednym swoim trikiem z parasolką. Może użyć parasolki do glide, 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 glide. Czekajcie, ja mam w sumie wpiszę wam w tłumacz. Nie pamiętam, co to znaczy glide. Mówię, mój angielski nie jest na wysokim poziomie. O, a patrzcie, a ja mogę zrobić tak. A ja <laughs> przecież mogę zrobić tak. Słuchajcie. Który rzadko jest widziany przez jednego ze swoich sztuczek umbrelli. Dobra, to jest słabe tłumaczenie. Przeczytam wam, co piszę. On może być parasola do szybowania i utrzymać bombowce pingwinów pod kapeluszem, które może być wysłany woli. Także już wiecie, o co chodzi. Nie no. Czekajcie, sprawdzę, co to znaczy glide. Bo nie wiem, tego nie wiem, co to znaczy glide. Schodzenia. Czyli używa swojej parasolki do schodzenia i utrzymywania pingwinowych bomb pod swoim kapeluszem. Nie no, to na pewno nie znaczy schodzenia, ale tak tu piszę, no. Albo poślizg, albo ślizgać się, szybować.
Może używać swojej parasolki do szybowania. Do szybowania, tak jest, do szybowania, to ma sens teraz, dobra. I trzymania swoich bomb pod swoim kapeluszem. Which can be these, które <laughs> mogą być. A w ogóle udało mi się połączyć Mi Banda. Które mogą być, czekajcie, tylko sobie przypomnę ze słowo. Które mogą być wysłane at will. No powiedzmy, no, które mogą być wysłane przez niego. <laughs> Beznadziejne to było, jeżeli w tej serii pojawiło się złe tłumaczenie, to to było najgorsze. Chciałbym tylko powiedzieć. O! Jak coś, to sobie będę jadł. Wiecie w sumie, że ja się zawsze mogę jakby przygotować do tego i to przeczytać sobie wcześniej, co nie? Żeby wam to ładnie przetłumaczyć. Mogę po prostu wejść, zobaczyć te pierwsze wjazdy. Nie wiem, zrobić sobie screena i po prostu przetłumaczyć sobie to na spokojnie, bo często jest tak, że czy ja teraz nie znałem tych słów, bo jestem gałganem. A chociaż wiecie, jak czytasz sobie w spokoju i masz jakiś kontekst wszystkiego, jakby przeczytasz sobie całość, nie starając być śmiesznym i tak dalej, no to jednak powiem wam, no łatwiej to idzie. Więc potem jak na przykład czasem patrzę sobie o swoje odcinki, to mówię, no przecież to jest to, co ja czytałem, <laughs> co ja zrobiłem, ale no tak mam niestety, nie wiem. Dlatego mogę na przykład sobie zescreenować, przetłumaczyć sobie, zapamiętać i tak by było łatwiej, ale nie chce mi się. <laughs> To dobrze, że się staram, ale tak. Nie chce mi się, moi drodzy, ale tak, odcinki, jakość, o, jaka jest jakość? Elegancka jest jakość, słuchajcie. Elegancka, w sumie mogłaby być 4K, ale też mi się nie chce. <laughs> Nie ma miejsca na dysku w sumie. No i yikes, no przyjdzie jeszcze dobra kiedyś seria w 4K. No nie będzie to Red Dead Redemption, bo mi komputer chyba wybuchnie, wiecie, nie, ja nie mam kurczę jakiegoś tam karty graficznej z kosmosu, nie? Jest w porządku ta karta, ale no nie przesadzajmy. Dobra, mamy tutaj Aha, to chyba po prostu, żeby wejść sobie dalej, żeby Robin mógł wejść, okej. W ogóle dzisiaj złamałem wszystkie chyba zasady odcinków. Jeżeli są jakieś zasady odcinków, to myślę, że pierwsza zasada to jest po prostu nie jedz na odcinku. Druga zasada to jest ładnie się przywitaj, a trzecia dobrze prowadź gameplay, czytając dobrze i tłumacząc i nie mając wyjebane. Wywalone, przepraszam. Przepraszam tutaj za wulgaryzmy. No, także dzisiaj taki odcinek, słuchajcie. O! Ale tego minikita to bym przygarnął, a możliwe, że tam potem z góry możemy dopiero tu zejść. Możliwe, że tam będziemy na górze i tutaj zejdziemy. No, może tak być. W ogóle w sumie nie wiem, czy te pierogi są dobre, bo są jakieś takie, w sensie data jest w porządku, co nie? Bo to są jakieś, nie wiem, jakieś takie nie ręcznie robione, tylko takie kupne, nie? Pierożki. To są wegańskie pierożki ruskie. Co jem teraz i ja już je jadłem wcześniej, słuchajcie. Ale no niby data jest w porządku, ale słuchajcie, jak zobaczyłem na tego. Zobaczyłem na te pierożki, to jakieś takie, powiem wam, trochę nadmuchane były, co nie? I tak mówię, o, zepsute, patrzę na datę, mówię, data przecież za kilkanaście dni. Mówię, co jest? O, co jest? Jakaś wiadomość z Mi Banda. O, w ogóle udało mi się połączyć, to nie wiem, czy mówiłem wam. O. Dobra, już tak bardzo nie można mieć wywalone w odcinek, bo <laughs> bo to już jest za dużo, co nie? Dobra, po prostu grajmy. To już jest brak szacunku. A na to nie mogę sobie pozwolić. Szacunek ulicy jest zawsze posiadany tutaj dla widzów oglądających, komentujących. Co z tego, że nie czytam komentarzy? <laughs> Może tutaj będę czytał.
No Robin, nawet żeś mi pomógłbyś. A co się robi? A tutaj coś robimy. Coś robimy, co robimy? Co my tu przestawiamy właściwie? No, szczerze nie mam pojęcia. Zaraz może to ogarniemy. O! No nie doskoczymy tam, nie mamy... Patrzyłem na upgrade'y, no nie ma upgrade'ów, guys. Nie ma upgrade'ów, no. Where is upgrade'y? No nie ma właśnie, nie ma upgrade'ów, słuchajcie. Nie wiem kiedy, może dopiero po... Ale tyle upgrade'ów, co jest zaznaczone, a tak mało ich mamy, to ja nie wiem, kiedy my je dostaniemy. Czy jeszcze gra będzie trwała 18 milionów odcinków? Możliwe. Ale raczej bym, słuchajcie, nie sądził, nie? Że tak się stanie. Dobra. Coś tutaj trzeba przesunąć. Pytanie, co to za bardzo zmienia, bo ja szczerze to w ogóle nie mam pojęcia, co to zmienia. W ogóle. Nie wiem, czy to coś kręci, czy nie kręci. Dobra, możemy to zniszczyć. O nie, możemy sami siebie chyba zniszczyć. Dobra, czekajcie. Bandziory. O, żyćko! Dobra. A czemu się nie zebrało? A co my tym kręcimy? Co my tu robimy? A czekajcie. A, wait a minute. Okej. Znaczy, nie mam pojęcia, co zrobiliśmy, ale dobra. <laughs> Może to powtórzymy jakimś cudem. O nie, 4 koła mi wypadły. Zbierać. Dobra, ale Robin robi jakąś tam robotę, więc to jest na razie gites w porządku. On ma tutaj silną armię, to jest giga boss. I co, nie w tą stronę daliśmy to, czy co jest grane? Chyba tak.
Próbuję ogarnąć, co tu się dzieje, ale powiem wam średnio widzę. Średnio to widzę. O, ten boss nie będzie łatwy, to zdecydowanie, słuchajcie. Ten boss nie będzie łatwy. Okej. Nie. <laughs> W sensie, może musimy poczekać jeszcze chwilę, aż zgarniemy mu to realnie żyćko kolejne. Mam chyba jakoś źle monitor ustawiony, albo wkurza mnie ta perspektywa z dołu. Trzeba było poczekać. Tak jak mówiłem, od początku wiedziałem. A ta kobieta kot nam uciekła? Aha. Kiedy? Myślałem, że ona tak średnio właśnie uciekła, ale dobra. Dobra, myślę, że musimy poczekać, aż on tam poaktywuje sobie te swoje rzeczy. Wydaje mi się, że innej opcji nie ma, jeśli chodzi o te kręcenie, że to jest useless. Jeszcze nadal nie wykminiłem jak do... A, on tu, okej, on tu... Okej, teraz coś odblokował nam ten robocik. Co to jest? Powiem wam chyba, że nic, po prostu jakby kolejny etap. O, możemy znowu zniszczyć mu tutaj. I możemy też to zniszczyć. Okej. Dobra.
O, teraz się zebrało to serduszko. Gdzie on biegnie? O! O! Gdzie one biegną? A tu coś, jak to? Można, może po prostu pięścią. No nie. To może możemy go jakoś zaciągnąć albo coś takiego. Pewny co do tego nie jestem. Witos! Dobra, udało się odzyskać. No, tutaj będzie duża ilość czekania. Duża ilość czekania. A powiedziałem w końcu co z tymi pierogami, czy nie bardzo? Czy się tak skupiłem na grze, że nic nie powiedziałem ostatecznie? Bo chciałem, bo i kupiłem sobie te pierożki i są, powiem wam szczerze, że nie dość, że na samym początku wyglądały na o takie drugiej świeżości bym to nazwał. To potem jeszcze, słuchajcie, się okazało, teraz się okazuje, że są lekko kwaśne. I nie wiem, czy to takie miały być, bo już nie pamiętam. Ja mam tak. Jakby się w kolejnych odcinkach okazało, że mam rozwolnienie, no to będziemy znali przynajmniej przyczynę, tak? Nie, no nie smak, nie wiem. Denerwują mnie te pierogi. Może lepiej ich nie jeść. Szkoda, że taka decyzja pada po tym, jak zjadłem połowę pierogów. Świadomość. O! O, siema gagatku. No, Robin! <laughs> Gałganie! Kurde, myślałem, że tak wybuchnie, że jeszcze to odblokujemy, ale... Czemu one tak dziwnie idą? Nie da się ich zaciągnąć. Nie da się ich rzucić. Dobra, skupmy się może na grze, a nie na pierogach. Chociaż wolałbym nie umrzeć w najbliższym czasie, no ale... Różnie może być, tak?
A teraz co te pingwiny robią? Jesus. Boże, że teraz to wykminiłem dopiero. Patrzcie. O. Magia. Oj, coś teraz jest źle ustawione. Żebyście skumali, te jakby wahadło ustawiamy tak, żeby te pingwiny rozwaliły te jakby rzeczy, które tam są. Te tamte. Jakby coś. Myślałem, że to do tego służy, że mamy ustawić, nie wiem, w jakiś odpowiedni moment, żeby tego pingwina tam porazić, a nie tą laskę. Jednakże nieprawdą się to okazało. No i nie ma. A tam jest kryształ, który ona ukradła chyba, czy coś takiego. Żyćko. O, widzicie? I zebrałem żyćko i nie ma żyćka. Co on tak? Na ziemię, gagatku. No jest. Chyba, słuchajcie, nie wiem, tych pierogów jednak. Trochę się cykam. Wolę nie zjeść pierogów, niż umrzeć. Data niby w porządku, nie? Ale uratowaliśmy świat. Pokczam. No i mamy to. Powiem wam szczerze, że sądziłem troszeczkę, że no ta misja zajmie nam trochę dłużej. Ale okazało się, że nie zajmie nam trochę dłużej.
Dobra, mamy Pitos. Kończy się chapter, więc zawsze na końcu chaptera idę zobaczyć, czy są jakieś upgrade'y nowe. Więc zobaczymy, słuchajcie, czy są jeszcze upgrade'y. Czy powinniśmy zacząć może o, finish story w ogóle jest. No to oczywiście kończymy, zobaczymy. O właśnie, Arkham Asylum. A, bo my, a to teraz było to Arkham Assault? Asylum? Chyba tak. Ale jeszcze chyba mamy ścieżkę jakby grania z złoczyńcami, tak mi się coś wydaje. Lego Batman, mamy koniec 18% gry, ale tutaj te procenty liczą się, jeśli chodzi jeszcze o mini-kity i tak dalej, mi się wydaje, więc nie tylko o same przejście tego. No dobra, to został, słuchajcie, nam chapter numero trio. No to co, odpalamy, co? Zobaczymy, czy mamy jeszcze... Znaczy odpalamy w kolejnym odcinku, rzecz jasna. Suite upgrades? No nie ma, widzicie to? No nie ma, no nie ma żadnych upgrade'ów, no nic nie ma, no. Co jest grane? Co jest? Halo? Nic w ekstra nic nie ma. Nie ma. No dobra. No to co, słuchajcie. Jak zawsze na samym końcu przypominam, słuchajcie, o łapkach w górę, o komentarzach, o subskrypcjach i o tym, żeby wpaść na kolejny kanał, mój drugi. Serdecznie zapraszam i na Instagrama, link macie oczywiście w opisie. Życzę wam, słuchajcie, miłego dnia oraz miłej nocy. No i trzymajcie się ciepło. Do zobaczenia, widzimy się codziennie o godzinie 16 i 18. Siemano.